Szanowni Państwo, na spotkanie przybył pan Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wraz z małżonką panią Agatą Kornhauser-Dudą. Szanowni Państwo, Boże Narodzenie to wyjątkowy czas dla nas wszystkich, dla naszych rodzin, bliskich i przyjaciół. To czas ciepła i wspólnoty. W święta co roku tradycyjnie spotykamy się przy wigilijnym stole. Składamy sobie życzenia, ściskamy i przełamujemy opłatkiem na znak pojednania, radości i życzliwości. W dzisiejszym spotkaniu biorą udział żołnierze Wojska Polskiego, funkcjonariusze Policji, Straży Granicznej, Straży Pożarnej, społeczność lokalna. Po raz pierwszy spotykamy się w takim gronie przed świętami Bożego Narodzenia. Mijający rok przyniósł żołnierzom Wojska Polskiego i funkcjonariuszom wiele wyzwań. Jednym z nich jest kryzys migracyjny na polsko-białoruskiej granicy. Obecni tu w Kodniu żołnierze i funkcjonariusze codziennie stawiają czoła temu wyzwaniu, za co jesteśmy im wdzięczni. Są dzisiaj z nami pan Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnik Sił Zbrojnych. Pani Agata Kornhauser-Duda, pierwsza dama. Pan Wojciech Skurkiewicz, sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej. Pan Maciej Wąsik, sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dowódcy Wojska Polskiego, żołnierze, komendanci oraz funkcjonariusze. Szanowni Państwo, święta Bożego Narodzenia to najpiękniejszy okres w roku. To szczególny czas przepełniony magią wigilijnej nocy. To czas śpiewania kolęd. Zapraszam Państwa do wspólnego kolędowania. Zaśpiewajmy Lulajże Jezuniu.
Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie parę prezydencką. To wielki zaszczyt móc dzisiaj tutaj wystąpić i zachęcam wszystkich do wspólnego śpiewania. Teraz właśnie, tak jak pan konferencjer powiedział, zaśpiewamy wspólnie kolędę Lulajże Jezuniu. Lulajże Jezuniu, lulaj ulubione me pieścidełko, lulajże.
Go matulu w płaczu utulaj, lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknij, że znużone płaczem po Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
O odczytanie listu od pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej, proszę pana Wojciecha Skurkiewicza, sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej.
Wielce szanowny panie prezydencie, wielce szanowna pierwsza damo, ekscelencje, państwo samorządowcy, panowie generałowie, panie, panowie oficerowie, podoficerowie, żołnierze Wojska Polskiego, panie, panowie funkcjonariusze Straży Granicznej, Policji, szanowni państwo. Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak skierował list do uczestników spotkania wigilijnego w tym niezwykłym miejscu w Kodniu.
Żołnierze Wojska Polskiego, Szanowni Państwo, Boże Narodzenie to czas, w którym tradycyjnie spotykamy się z rodziną. Wy spędzicie święta pełniąc służbę na granicy Unii Europejskiej i NATO oraz na misjach zagranicznych. Żołnierze Wojska Polskiego doskonale rozumieją, na czym polega służba. To właśnie dzięki wam, waszemu poświęceniu i zaangażowaniu Polacy w tym szczególnym czasie mogą być bezpieczni. Dziękuję za waszą postawę, profesjonalizm, za to, że stoicie na straży bezpieczeństwa nas wszystkich. W tym świątecznym czasie pamiętamy i myślimy o was. Życzyłbym sobie i wam, aby święta na naszej wschodniej granicy i we wszystkich kontyngentach wojskowych były spokojne, abyście mogli w spokoju spędzić ten czas z wojskową rodziną, na posterunku, ale w dobrej atmosferze. Chciałbym też serdecznie podziękować za wsparcie waszym rodzinom. Przyjmijcie proszę życzenia zdrowych, wypełnionych dobrem i miłością świąt Bożego Narodzenia. Z wyrazami najwyższego szacunku Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Głos zabierze pan Maciej Wąsik, sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Wielce szanowny panie prezydencie, wielce szanowna pierwsza damo, czcigodni księża biskupi, panie i panowie żołnierze, policjanci, strażnicy graniczni, druhny i druhowie, samorządowcy, drodzy przyjaciele. Chciałbym wam złożyć życzenia w imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji, ale zanim to zrobię, to powiem, że dwa dni temu zostałem zaproszony do małej miejscowości Unieck na północnym Mazowszu, gdzie tamtejsi strażacy, koło gospodyń wiejskich i strzelcy zorganizowali mszę świętą i modlili się w waszej intencji. Zostałem na nią zaproszony i z wielkim wzruszeniem wziąłem w niej udział. Kiedy dowiedzieli się, że jadę do Kodnia, przekazali mi życzenia na wasze ręce, które, jeśli pozwolicie, przekażę tutejszemu szefowi Straży Granicznej, oddziału Straży Granicznej. A przyznam się, że była to bardzo wzruszająca uroczystość tam w Uniecku i mówiono mi tak, że przez to, że jesteście tutaj na granicy, nad Bugiem, na granicy z Białorusią, to oni mogą spokojnie myśleć o swoich świętach. Oni mogą spokojnie dzielić. Są wielkie podziękowania na wasze ręce od zwykłych, prostych ludzi. Takich spotkań w Polsce jest dużo więcej. Polacy wam dziękują, Polacy są wdzięczni i ślą życzenia. Ja się dołączam do tych życzeń w imieniu swoim, w imieniu przede wszystkim ministra Mariusza Kamińskiego. Chciałbym na wasze ręce przekazać życzenia wszelkich błogosławieństw. Wszystkiego dobrego dla was i waszych rodzin, żeby ta służba, te święta była dobra, spokojna, żeby te święta były dla was przeżyciem także duchowym, żeby wam się darzyło. Wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych świąt.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o zabranie panią Agatę Kornhauser-Dudę.
Szanowni Panowie Ministrowie, Ekscelencje, czcigodni księża arcybiskupi, czcigodni księża biskupi, wszyscy obecni kapłani, kapelani Wojska Polskiego, naszych służb, Straży Granicznej, Policji, Straży Pożarnej, wielce szanowni panowie generałowie, wielce szanowni panowie komendanci, szanowne panie i panowie oficerowie, żołnierze, funkcjonariusze, wszyscy wielce szanowni państwo, przedstawiciele samorządu regionalnego i lokalnego. Bardzo się cieszymy, że możemy z państwem dzisiaj być tutaj w Kodniu, w tej podlasko-lubelskiej części pogranicza polsko-białoruskiego, gdzie